Witajcie w pierwszym odcinku z naszej serii Borsuczane Modyfikacje. Wiem, nazwa nie jest zbyt oryginalna, ale zawsze coś. I tak, pierwszym modem, który nagram, jest to mod, który dodaje różne portale, które nas teleportują do różnych biomów. Resztę zobaczycie sami. A więc tak, pierwszym podstawowym portalem, który najłatwiej zdobyć i zrobić, jest portal z Dirtu. Może mało oryginalny, ale zawsze jest. Najlepiej buduje się go poza trawą, gdyż jeżeli zmieni się klocek Dirtu w trawę, wtedy aktualnie portal się zamknie i po prostu będziemy musieli zniszczyć ten klocek, postawić od nowa i dopiero wtedy będziemy mogli przeteleportować się do danego miejsca. Pozwólcie, że ja sobie zrobię dzień, bo robi się noc. Dobra, mamy dzień, tylko że tu mi wpadł jeden klocek dirtu, to nic, zdobędziemy go i idziemy stąd. Zdobądźmy sobie troszeczkę piasku. O. Tak, żeby zrobić taką podstawową platformę pod portal. A więc gdy już mamy przygotowaną platformę, możemy zrobić w sumie i podstawowy portal, czyli taki jak do Netheru, tylko że z Dirtu. I on będzie działał tak samo jak portal ekologiczny, który jest do niego potrzebny mniej danego surowca. Oczywiście, jeżeli chodzi o ten portal, który teraz robimy, nie potrzeba się aż tak bardzo wysilać przy tym, gdyż dirt jest prawie wszędzie i nie ma sensu kombinować. Jeszcze mi tam utknął, to nic, sobie stąd. I to jest schemat do budowy portali, które zobaczycie w dalszej części odcinka. My będziemy oczywiście korzystać z tego podstawowego, gdyż w sumie lepiej wygląda.
Taki portal po aktywowaniu go teleportuje nas do biomu, gdzie są równiny, tak jak teraz byliśmy. Każdy biom, który nam się stworzy, gdyż każdy teleport teleportuje nas, teleport teleportujący nas do innego świata, tak jakby wymiaru, tworzy osobne. Dlatego nigdy dany biom się nie skończy. Tu mamy podstawowy, czyli takie równiny bardziej. Tutaj nam się tworzą takie różne równiny i będzie nam się tak cały czas stworzył dany generator. Tak jest stworzony generator, że będzie tworzył nam cały czas taki sam biom. Czasami mogą się pokazywać jakieś pagórki, ale ogólnie jest taki sam. Chcę wam pokazać też, iż faktycznie po zmianie klocku dirtu na trawę portal się sam zamyka, co może być niebezpieczne, więc zawsze trzeba podkopać się i podłożyć pod portal. Ja teraz przyspieszę, żebyście to szybko zauważyli. A więc jak widzicie, tutaj nam ten klocek zmienił się w trawę i portal nie działa. Musimy zrobić to samo i podpalić go. Wtedy możemy z powrotem wyjść. I pokażemy się w tym samym miejscu, co za pierwszym razem teleportowaliśmy się. Kolejny portal, który jest łatwo do zrobienia, jest to portal Sandstone'a. Można nawet zgadywać, iż taki teleport teleportuje nas na pustynię. Na pustyni jest taki plus, iż tutaj pojawiają się bardzo często wioski. Ja raz tak przeleciałem po takim świecie i znalazłem trzy wioski nieopodal siebie. To może być w sumie jednym z plusów takiego generatora. Kolejny plus jest taki, iż pustynia nigdy się nie skończy. Generator jest tak ustawiony, że pustynia będzie się cały czas ciągnęła. O, właśnie mamy wioskę.
Kolejnym portalem jest portal zrobiony z drewna, podstawowego drewna. Nie wiem, jak jest z innymi drewnami, nie sprawdzałem. Powiem wam to później, jak sprawdzę. Z podstawowego drewna robimy. I także można się łatwo domyślić, iż teleportuje do lasu. Tak samo jak pustynia, las nigdy się nie skończy, cały czas będzie się ciągnął. Co jest dość dobrym plusem, jeżeli na przykład już wam się kończą drewna, bądź nie chcecie niszczyć natury. Jest to bardzo dobry sposób do zdobycia szybko drewna. Kolejnym portalem jest to portal z bloków śniegu, którego można zrobić z śnieżek. Taki portal oczywiście teleportuje nas na biom zimowy, czyli na tajgę. Jest coś takiego, iż to nie teleportuje nas na tyle na biom zimowy, co na teren zimowy, ośnieżony, na teren właśnie z takimi drzewami. Jednakże jeżeli będzie padał śnieg, o ile się nie mylę, to ten teren się zamrozi. Ale głównie chodziło autorowi pewnie o to, iż tutaj są takie właśnie drzewa, jak na typowym biomie. Jeżeli dobrze poszukacie, to pewnie znajdziecie tutaj śnieg, jednakże nie jestem co do tego przekonany. Kolejnym portalem, już trudniej do zrobienia, jest portal z bloków żelaznych. Taki teleport teleportuje nas do gór. Tak, pozostałe biomy, ten nigdy się nie skończy. Jeżeli ktoś jest fanem i lubi budować różne domy w górach, to jest dla Was. Góry są różnej wielkości, od pagórków zwykłych po wysokie góry.
Ale obiecuję was, że nie zawiedziecie się na takim biomie. Kolejnym rodzajem teleportu jest portal z bloków złota. I on teleportuje nas na bagna. Taki teleport teleportuje nas na bagna. Jednakże ja mam wyłączone w Optifine, już włączam. Takie teleportuje nas na bagna. Tylko że ja coś źle zrobiłem. Jesteśmy na bagnach. A więc czas na kolejny teleport. Kolejnym teleportem jest teleport z bloku Lapis Lazuli. Jest to według mnie teleport mniej użyteczny i nieopłacalny do robienia, ale kto jak woli. Taki teleport teleportuje nas do oceanu. Będziemy przeteleportowani do jaskini pod oceanem i trzeba będzie się przekopać do góry, żeby dostać się na powierzchnię. Zaraz przedostaniemy się na górę, to wam wszystko pokażę. A więc idziemy do góry. Tutaj można kopać też nad sobą, gdyż nie będziemy nie wiadomo jak daleko. Zaraz nas powinno coś zalać. O, jesteśmy już pod oceanem. Nie wiem, czy mi się uda wypłynąć. No raczej tak.
No i tak jak reszta biomów, teleportów, ocean nigdy się nie skończy. Będziemy cały czas dryfować i dryfować i on nigdy się nie skończy. A więc nadszedł czas na najlepszy teleport według mnie. I pewnie przez was najchętniej budowany, o ile takowego moda będziecie wgrywać. A więc nadszedł czas na numer 1 z portali. Jest to portal z bloków diamentowych. I w sumie do najlepszego miejsca nas teleportuje. Mianowicie do mushroom, biomu grzybowego. A jeszcze jest plus w tym, iż każdy teleport generuje nowy świat, który nigdy się nie kończy. Tak samo jest z biomem grzybowym. Zawsze znajdziecie biom grzybowy, jest on dość mały. Jednakże tutaj on się ciągnie w nieskończoność. Gdzie byście tylko poszli, będziecie mieć biom grzybowy. Myślę, że to będzie najczęściej budowany przez was teleport. I jak najszybciej chcecie się do niego dostać, gdyż nawet do tej chwili wiele osób nawet nie zobaczyło na własne oczy biomu grzybowego. Mianowicie ja też. A więc jak już wybudowałem ten portal i zauważyłem, że teleportuje nas tutaj, się bardzo z tego powodu ucieszyłem. A więc w sumie byłoby na tyle, jak na portale. Teraz nadszedł czas na instalację. Nadszedł czas na instalację. Do wgrania moda potrzebujemy dwóch plików. Plik od moda i modloadera. Te dwa foldery znajdziecie w opisie oraz stronę do pobrania, jeżeli nie ufacie mi, że jest wirus lub tym podobne. A więc tak, wpierw wchodzimy w start i wpisujemy appdata procent, procent appdata procent i wchodzimy w folder Minecraft. Tutaj mamy różne foldery, wchodzimy do folderu bin, prawym na plik Java Minecraft, otwórz za pomocą, u mnie jest to WinRAR, u Was może się różnić. I tak, na sam początek usuwamy metainf, to jest pierwszy krok, jeżeli chcecie wgrać mod. I to nie tylko do tego, ale do wszystkich innych. Usuwamy metainf i pierwsze otwieramy modloadera. Zawsze na sam początek wgrywajcie modloadera. W sumie nie wiem, czym się to różni, ale jak mówią, że pierwszy modloader, to zawsze polecam tak robić. Wszystkie pliki z modloadera kopiujemy tutaj i zatwierdzamy.
A więc ModLoader już jest wgrany. Teraz nadszedł czas na naszego moda. Tutaj mamy dwa foldery. Tym się nie przejmujcie. Mamy dwa foldery. In jar i in mods. Wchodzimy do injar, kopiujemy to wszystko, także z folderem net i przyciągamy tutaj, zatwierdzamy. W połowie nasz mod jest dodany, to możemy wyłączyć. Tutaj przejdźmy do folderu inmods i do głównego folderu Minecraft. Jeżeli tutaj macie folder mods, to wszystkie pliki skopiujcie do niego. Jeżeli nie macie, jak posiadacie czystego Minecrafta jak ja, to kliknijcie prawy przycisk myszki, nowy folder i wpiszcie mods. Wchodzimy do tego folderu, zaznaczamy te wszystkie pliki i kopiujemy do naszego folderu. Gdy już to zrobimy, nasza modyfikacja jest zainstalowana i możemy się cieszyć, zdobyć wszystkie potrzebne przedmioty, zbudować portale i wybudować, przeteleportować się i robić co chcecie. To było na tyle jak na tą modyfikację. Czekajcie na kolejne. Subskrybujcie, komentujcie i cześć!